Będziemy testować cydr lokalny z Aga Cideri. Cydr ten nabyliśmy dzisiaj. Byliśmy właśnie w takiej wioseczce o nazwie Aga i zakupiliśmy właśnie ten cydr. A próbujemy sobie go dzisiaj. Jest to nasza przedostatnia nocka na kempingu w Lofthus. Zobaczymy, czy to w ogóle jest dobre. Ja nie jestem entuzjastką cydrów, no ale sprawdzimy. Jest to cydr jabłkowy z dodatkiem chmielu i drożdży, jeśli dobrze zapamiętałam. Także teraz tutaj specjalista otwiera cydr. Ciekawe, czy to strzeli, czy nie strzeli. Uwaga, robimy klimat grozy. A! Boję się zawsze takich korków. O! No pięknie. Nic nie zostało uronione, bo to byłoby szkoda. Dobra. Tylko mi tak nie taki pełny kieliszek, dlatego że ja nie za bardzo. To jest twój, a to jest mój, bo różowy. Ja muszę się przekonać, czy to w ogóle będzie dobre. Wystarczy. Uwaga. Za nasze wakacje 2021 z przyczepą. Uwaga.
Szampan.
Taki powiem. Mocno kwaśny. Ale czy ja tam czuję coś chmiel? Ja jestem może dziwna, bo ja nie za bardzo w ogóle lubię szampana, nie? Także <laughs> piję tylko symbolicznie szampana na Sylwestra i to czasem też nie.
Ale czuć drożdże.
I tak powiem, trochę jak szampan, ale mocno kwaśne. Tak, jak dla mnie, tak sobie jednorazowo, ok, spróbować, aby lokalnych rzeczy zaznać, to ok, ale więcej to nie. Tak, żebym miała codziennie pić cydr, to nie. Ale ja nie jestem w ogóle entuzjastką cydrów, także tutaj jakby się proszę moim zdaniem tutaj nie sugerować.
<clears throat>
A to smakuje, czy raczej bardziej wolałbyś bardziej słodkie według ciebie?
Nie no, dobre kwaskowe, jabłka czuć i czuć drożdże według mnie.
A nawet ten cydr, z tego co się orientowaliśmy, można kupić tutaj w sklepach monopolowych.
Jeszcze.
On ma 7%, czyli już od takiej zawartości alkoholu, czy tam wino, czy cokolwiek, już w normalnym sklepie się nie kupi. To musi być już sklep typowo wino, co ja mówię, monopolowy, to się nazywa win monopol w Norwegii. I ten cydr jest do kupienia dokładnie w tej samej cenie, Za jaką my zapłaciliśmy w tej, jak to się nazywa? Bo to jest cyderi, a po polsku jak to się nazywa? Fabryka cydru?
No, fabryka
W fabryce cydru, czyli zapłaciliśmy 170 koron, czyli nic taniej, nic drożej, dokładnie tyle, ile w sklepie. Dobra, okej, spróbowane, ale dla mnie taki jednorazowy wyskok. Także wnosimy toast jeszcze raz za wakacje i za to, żebyśmy jutro poszli na lodowiec, bo być tutaj tak blisko lodowca, a go nie zobaczyć z bliska, to grzech. Tylko że pogoda też kiepska. Jutro podają, że będzie padać w Oddzie i tam przy lodowcu od godziny 12. To jest od nas około 40 km, mniej więcej, nie? Także no, mam nadzieję, że dostaniemy o 7, szybciutko sobie zjemy jakąś herbatkę, kawkę w termos i ruszymy. A teraz zapraszam Was serdecznie do obejrzenia vlogu z odwiedzin w Adze. Aga była w Adze. Zobaczcie ten vlog. I teraz Wam jeszcze pokazuję tutaj podział obowiązków. Tam się dolewa woda przez nasz cudowny lejek z butelki z Biedronki. A ja idę teraz zlać wodę szarą i przy okazji Wam pokażę, gdzie się zlewa wodę szarą i gdzie można zlać kasetę. Także idę po zbiornik, który zostawiłam tu, bo zapomniałam wcześniej wziąć kamerki. Dobra. Bierzemy. Och, ciężkie jak cholera. Bo przez to, że my zmywamy w przyczepie, kąpiemy się w przyczepie, nie korzystamy na tym kempingu z pryszniców. Trzeba dodatkowo płacić. To nie są duże pieniążki, ale po co jak mamy. Tak więc musimy zlewać tą wodę nawet i 3, i 4 razy dziennie. Ale nie ma daleko, także. Tam jest kontener na śmieci, gdzie tam można wyrzucać takie większe worki ze śmieciami. Ojejku, jak mówiłam, jakie ciężkie. Uuu. No. A tutaj jest punkt zlewania kaset. Teraz wam pokażę. Oprę ten zbiornik. Ojej, jaki ciężki. Tu się zlewa kasety. Opłukać można wszystko, także jest ok. A oczywiście jak dla mnie za ciężko go trzeba podnosić. Więc ja się ograniczam ewentualnie do wylania wody szarej. O, tu jest punkt zlewania wody.
I wracając sobie z zlewania wody, patrzymy na lodowiec. Dzisiaj kemping jest praktycznie opustoszały. To Roxy może sobie pobiegać, tak? Pobiegasz, Niunia? Niunia? Ej, chodź. Dawaj, dawać pieska. <laughs> Bardzo dużo ludzi z psami podróżuje, małymi, dużymi, naprawdę fajnie. Dawać, dawać, dawać mnie. Dawaj. Wącha, bo tu wszędzie pełno piesków było. Dzisiaj może trochę sobie mieć wolności. Chodź, Niunia. Zaraz trochę pojedziemy na jakąś wycieczkę, przejechać się. Tak popaduje, słońce wychodzi, ale jest ciepło generalnie. No i co wyprawia? I co wyprawia? Co wyprawiasz? Roxa. <laughs> I co? I co powiesz? I co powiesz? Dasz łapkę? Daj łapkę. Daj łapkę, Roxy. Daj łapkę. Daj łapkę. Nie udawaj, że nie słyszysz. Daj łapkę. Daj widzom łapkę. Roxy. Ej. Roxuś. Daj łapkę. Daj łapkę. No daj łapkę, panie. Ale udaje, że nie rozumie. Ej, daj łapkę. Daj łapkę. <laughs> Roxy. Do kamery nie chcesz? Daj łapkę. No daj, pani, no. Daj łapkę szybko. Daj łapkę. Daj łapkę. A daję łapkę, skubana nie chce teraz łapki w ogóle dać. Obraziłaś się na mnie za coś? Że cię zostawiłam wczoraj. O, z łaski mi teraz dałaś. Ja wiem. Ona się na mnie obraziła, bo wczoraj byliśmy z Darkiem sami na wycieczce na tych 4 wodospadach, a ona została w przyczepie z Grześkiem. I chyba to jest ten foch. Roxy, pokaż focha. O właśnie, Roxy ma focha.
Skręć w lewo. Następnie dotarłeś do celu.
A jest Aga. Dobra. Kupiliśmy sobie, nie wiem, co to właściwie jest, cydr, nie cydr, ale poszliśmy do fabryki o mojej nazwie. <laughs> Agacyderi. Fajny taki samochodzik. Dostaliśmy pozwolenie, żeby sobie zrobić kilka zdjęć. A pokaż, co kupiliśmy. Pokaż torbę. <laughs> Mamy flaszeczkę. Sobie dzisiaj spróbujemy to.
Wycieczka dosyć długa, bo ile kilometrów od nas? 60? 63 kilometry żeśmy zrobili po to, żeby tutaj przyjechać, ale co tam. Także teraz sobie troszeczkę fotek strzelimy. Ciekawe, do którego to roku ten samochodzik. <laughs> Piękny. W środku czerwioniusi. Ale to jest taki Chevrolet, Darek, chyba co... Widzieliśmy ten wrak, pamiętasz? Koło tej kopalni minerałów w Ewie, nie? Piękny. Kupiliśmy sobie buteleczkę tutaj tego lokalnego cydru i idziemy teraz do takiego fajnego miejsca, Agatunet. Zobaczymy. To są takie stare domki, jakby też coś w rodzaju skansenu. Zobaczymy, czy nam się uda tam cokolwiek zobaczyć. Aga. Tak jakby takie zachowane stare zabudowania różne. Zobaczcie. To taka trasa jest, o. I wśród takich sobie pięknych sadów jabłuszkowych idziemy zobaczyć Agatunet. Ale czy to jest dobra droga? Tego nie wie nikt.
To wioska z domkami miała być.
No to gdzie te domki? <laughs> Może były kiedyś. Port Aga z 1100 roku to był. 1100. The Aga Harbor. No i po oczywiście różnych zawiłościach trafiliśmy do <laughs> celu Agatunet. Są takie stare zabudowania. Zamknięte, podejrzewam, teraz w środku. Ale zobaczymy.
Welcome to Agatunet.
Welcome to Agatunet. I co mamy? Zamknięte, bo już jest 16 godzina, a to akurat do 16.
Ale to takie...
<laughs> My to mamy poczucie czasu.
No ale to w sensie, wiesz, w przewodniku.
Ale zobaczymy, chociaż sobie z zewnątrz.
Bilety.
O, tu jest z góry, jak to wyglądają te wszystkie zabudowy.
To są te widzę.
Takie bardzo zwarte, ścisłe, takie dom koło domku. W różnym stylu w sumie zbudowane. Ale idziemy pospacerować sobie pomiędzy tymi domkami. Jakaś, nie wiem, stodoła, szopa.
Otwarte drzwi.
67 budynków.
Zobaczymy, czy coś tu będzie w ogóle widać, bo nie ma, jest dosyć ciemno, ale spróbujemy.
67 budynków.
Tutaj jest tyle budynków? 67 aż?
Nazwa tej wioski jest najczęściej udokumentowana w jakimś dyplomie z 1220, 1220.
No ja takie miejsca lubię oglądać.
Znaczy Aga znaczy Agge.
Czyli respekt. Tak? Dobrze to wcześniej zapamiętałam? Czytałeś o tym. Ale tutaj normalnie ktoś mieszka, tak? Takie domki widać zamieszkane. Te pomalowane oczywiście. Tu stara jakaś bryczka, zobacz, fajna. Zachowana. Nie wiem. Taki fajny, stary zapach takich starych wnętrz. Uwielbiam to po prostu normalnie wręcz. No na razie. Zachowane pomieszczenie. Patrzcie, jak kiedyś ludzie byli niscy, nie? Takie małe łóżeczko. Kołowrotek.
Regał, stół piękny, stary. No i ten taki charakterystyczny zapach starych pomieszczeń. Stary. Ciekawe. No fajne miejsce, powiem wam szczerze. Warto, żeby tutaj zajechać. Jeśli ktoś lubi takie klimaty, to serdecznie zachęcam. Te domki, zobaczcie, jak ciekawie stoją. <laughs> Na takich fajnych tych kamieniach takich, że to stoi, to naprawdę. No takie domeczki, te budki dla ptaków w takim coś kształcie, nie? Fajne. O, i słuchajcie, to byłoby na tyle z relacji, kiedy Aga odwiedza Agę. <laughs> Tak ni stąd, ni zowąd, nie? Wracamy właśnie z Agi i tak ni stąd, ni zowąd taki oto tunel. Co ja mówię tunel? Wodospad. Pojechaliśmy przed chwileczką tunelem, więc pomyliło mi się, ale naprawdę piękny i tu ani to nie oznaczone, ani nic. Super po prostu. Także takim akcentem kończymy wycieczkę po Adze. <laughs> Głupio to zabrzmiało, no ale jak to miałam powiedzieć? O Jezu.